Szanowni Państwo, współcześnie starość utożsamiana jest z marginalizacją seniorów czy wykluczeniem społecznym na skutek braku umiejętności i możliwości uczestniczenia w życiu społecznym czy kulturalnym. Dlatego niezmiernie cieszyłam się na możliwość uczestniczenia w zespole badawczym i możliwości realizacji badania, które będzie właśnie mogło odnieść się do tej tezy. Aktywności stymulujące życie psychiczne i fizyczne seniorów to tytuł mojego wystąpienia, w ramach którego chciałabym Państwu przede wszystkim zaprezentować wycinek danych, które uzyskaliśmy w badaniu przeprowadzonym na tak dużej próbie. Osoby starsze w zdecydowanej większości są wolne od aktywności zawodowej, od konieczności sprawowania opieki nad dziećmi, które najczęściej są już dorosłe i samodzielne. Dysponują w związku z tym szeroką gamą aktywności, które mogą wypełniać ich czas dnia codziennego. Sposób aranżacji czasu przez seniorów jest kwestią bardzo indywidualną. Zależy od jakości życia, od stylu życia, od preferowanych również aktywności. Potrzeba bycia aktywnym jest jedną z najważniejszych potrzeb człowieka. Aktywność warunkuje sposoby, możliwości pełnienia ról zawodowych, rodzinnych, społecznych. I wśród wielu rodzajów aktywności istotnych dla osób starszych szczególne znaczenie właśnie przypisuje się aktywnościom sportowym, chociażby odpowiadającym za kondycję fizyczną oraz tym aktywnościom edukacyjnym stymulującymi zdrowie psychiczne. A aktywności intelektualne osób starszych umożliwiają zaspokajanie przede wszystkim potrzeb poznawczych. Aktywności fizyczne zwiększają szanse na wydłużanie samodzielności. Korzyści płynące z zajęć stymulujących ciało i umysł w dzisiejszych czasach są praktycznie nieograniczone. Redukują stres, sprzyjają rozwojowi kontaktów społecznych, zwiększają sprawność, mobilność, a przede wszystkim satysfakcję życiową. Codzienna aktywność połączona z odpowiednim regularnym wysiłkiem intelektualnym, wysiłkiem fizycznym ułatwia pracę poszczególnych układów, zwiększając właśnie sprawność fizyczną i psychiczną. Blok tematyczny dotyczący aktywności społecznej rozpoczął się od porównania, czy aktywność społeczna respondentów zmieniła się w perspektywie ostatnich 5 lat. Spadek owej aktywności stał się udziałem prawie 60% badanych seniorów, przy czym nieco częściej dotykał on kobiet niż mężczyzn. Nie dziwi nas wprawdzie fakt, że ten spadek aktywności zmniejszał się wraz z wiekiem, co potwierdziło prawie 70% seniorów w wieku 80 lat i więcej. Natomiast wydaje się, że niepokoi trochę fakt, że do takich samych wniosków doszła aż połowa najmłodszych badanych, będących w wieku 60-65 lat. W badaniu określono także, jak często seniorzy w ciągu ostatniego miesiąca podejmowali różne czynności. Osoby utrzymujące bliskie kontakty społeczne z założenia łatwiej radzą sobie z trudnościami, ze stresem, mają wyższy poziom samooceny, mają wyższe poczucie sensu życia. W związku z tym bliskie kontakty społeczne będą przekładać się na rodzaje aktywności, które towarzyszą seniorom w ich życiu. Tu pojawiło się także pytanie o kontakty rodzinne, towarzyskie, które z założenia będą sprzyjać bądź też ograniczać podejmowaniu określonych aktywności. W prawie 70% naszych badanych utrzymuje stały kontakt z rodziną, widując się z członkami rodziny co najmniej kilka razy w tygodniu, ale też 4,3% naszych badanych nie spotyka się z rodziną w ogóle. Jeśli chodzi o kontakty towarzyskie, to seniorzy również bardzo chętnie je podtrzymują. Co drugi senior miał możliwość kontaktów towarzyskich co najmniej kilka razy w tygodniu. W ramach podejmowanych aktywności w numerem 1 było oglądanie telewizji, na co wskazało prawie 3/4 naszych badanych, którzy robili to codziennie. Ta forma w zasadzie zdominowała sposób spędzania czasu najstarszych naszych seniorów, czyli osoby w wieku 75 lat i więcej. Ten odsetek w tej grupie wyniósł ponad 80%. Seniorzy równie chętnie czytali prasę, czytali książki kilka razy w tygodniu. Następnie słuchali również radia i muzyki. Przy czym kobiety częściej niż mężczyźni czytały książki, mężczyźni częściej niż kobiety słuchali radia. Jeśli chodzi o aktywność sportową, to regularnie była ona podejmowała przez około połowę naszych badanych, ale 35% nie podejmuje żadnej aktywności sportowej.
Jeśli chodzi o hobby, możliwość realizacji zadań, tutaj mieliśmy również mniej więcej na poziomie połowy respondentów, którzy takie zainteresowania rozwijali. Z kolei 36% w ogóle nie realizowało tej aktywności. Negatywnie należy również ocenić bardzo wysoki odsetek tych, którzy w ciągu ostatniego pół roku w ogóle nie uczestniczyli w żadnych zorganizowanych kulturalnych i sportowych zajęciach grupowych. 88% zadeklarowało, że w ogóle takiej aktywności nie podejmowało. Zaledwie 21% angażowało się na rzecz społeczności lokalnej lub pracowało jako wolontariusz. To, co cieszyło się zainteresowaniem seniorów, jak już usłyszeliśmy w wypowiedzi pana profesora, to były wydarzenia kulturalne w formie wyjścia do kina, do teatru, do filharmonii, co potwierdziło 65% badanych. Podróże turystyczne były kolejną realizowaną aktywnością. 57% naszych badanych zadeklarowało, że co najmniej raz taką podróż, taką aktywność zrealizowało. Wiek badanych miał wpływ na częstotliwość podejmowania wszystkich rodzajów aktywności społeczno-kulturalnych, czyli im byli starsi, tym z założenia brali rzadziej w niej udział. Płeć z kolei utwierdza nas tutaj w przekonaniu, że kobiety w dalszym ciągu realizują bardziej aktywny sposób spędzania czasu, zwłaszcza jeśli chodzi o te aktywności realizowane systematycznie co najmniej kilka razy w tygodniu. Uzupełnieniem części empirycznej były badania jakościowe, dzięki którym udało nam się uszczegółowić pozyskane dane. Kontakty rodzinne, już wspomniane, odgrywają bardzo ważną rolę w życiu seniorów. Realizowane są najczęściej w formie spotkań z bliższą i dalszą rodziną. Kontakty z dziećmi mają najczęściej formę takich bezpośrednich spotkań, zwłaszcza jeśli wszyscy zamieszkują blisko siebie. Jeśli odległość miejsca zamieszkania jest znacząca, to kontakty bezpośrednie zastępowane są tymi pośrednimi z wykorzystaniem technologii cyfrowych. Rozmowy telefoniczne z rodziną odbywają się codziennie lub kilka razy w tygodniu i najczęściej dotyczą pytań o zdrowie, o potrzeby oraz ewentualną pomoc, którą można by było seniorom udzielić. Kontakty rodzinne najczęściej polegają na tych bezpośrednich odwiedzinach i spotkaniach. Seniorzy cenią sobie wspólny czas spędzany na rozmowach, ale także na wspólnych wyjazdach i tutaj dużą rolę odgrywają relacje z wnukami.
Rola wnuków w życiu seniorów była bardzo mocno podkreślana, zwłaszcza w tej części badań jakościowych. Wnoszą oni do życia seniorów dużo radości, miłości, zadowolenia, przywiązania. Często są również dumą i inspiracją dla seniorów. Seniorzy chętnie spędzają z nimi czas, realizują różne aktywności sportowe, chodzą do kina, teatru, do parków rozrywki. Ważnym aspektem relacji z wnukami są wspólne rozmowy i wymiana doświadczeń oraz wsparcie edukacyjne w ramach obsługi smartfona, komputera, korzystania z paczkomatu czy aplikacji na telefonach. Aktywność seniorów w ramach życia towarzyskiego widoczna była także w tych bezpośrednich relacjach z przyjaciółmi, koleżankami, sąsiadami, znajomymi, zamieszkującymi stosunkowo blisko, z osobami z lokalnych stowarzyszeń, do których seniorzy przynależą. I często te spotkania miały miejsce w domach, poświęcane były na rozmowy przy tak zwanej przysłowiowej kawce. Były to spotkania na działkach, przy grillu, była tam też różne aktywności fizyczne. Seniorzy bardzo chętnie wychodzą ze swoimi znajomymi do kina, do teatru, do filharmonii. Bardzo chętnie również utrzymują te kontakty w formie rozmów telefonicznych. Sami seniorzy bardzo mocno pozytywnie oceniali swoje relacje sąsiedzkie, zwłaszcza jeśli chodzi tutaj o tak zwaną pomoc sąsiedzką. Można więc przyjąć, że kontakty społeczne były i są dla seniorów bardzo cenne, dają im wsparcie, dają im akceptację, dają ogromne poczucie wartości, są też pewnego rodzaju rozrywką, ale co najważniejsze, przeciwdziałają samotności. Aktywne formy spędzania czasu poddane były również tej analizie jakościowej, w której znajdujemy potwierdzenie właśnie wskazanego czytania, czerpania przyjemności i z aktywności ruchowych, jak i z tych bardziej biernych. Z jednej strony seniorzy bardzo chętnie chodzą na spacery, na basen, jeżdżą na rowerze, wykonują pracę w ogródku. Najczęściej wśród aktywności sportowych seniorzy wskazywali spacery i jazdę na rowerze. Doceniali również znaczenie gimnastyki, Nordic walking czy pracy w ogrodzie. Zdarzają się również bardziej ekstremalne jak na ten wiek sporty, takie jak chociażby, nie wiem, jazda na nartach, nurkowanie, rajdy na motorze.
Jeśli chodzi o aktywność sportową, to podejmowana była w zasadzie albo regularnie, albo wcale, w zależności od stanu zdrowia i też sprzyjających warunków pogodowych. Jeśli chodzi o aktywność edukacyjną, to w zasadzie była realizowana wyłącznie przez nielicznych seniorów i jeśli już miała miejsce, to najczęściej w formie szkoleń, kursów, zajęć rozwojowych powiązanych z wykonywaną pracą. Zdecydowana większość badanych seniorów nie uczestniczyła jednak w żadnej formie edukacji, co spowodowane było najczęściej brakiem potrzeby i brakiem zainteresowania. Z odpowiedzi, których udzielali seniorzy, wynika, że głównymi barierami, czynnikami ograniczającymi ich aktywność są problemy zdrowotne i niepełnosprawność. Wskazane aspekty okazały się w większym stopniu wpływać właśnie na tą aktywność kobiet. Z kolei mężczyźni statystycznie częściej niż kobiety rezygnowali z aktywności społecznej ze względu na brak czasu, na brak potrzeby bycia aktywnym. Istotnie wyższy udział odpowiedzi dotyczących kwestii ograniczeń finansowych odnotowano tutaj z kolei w grupie kobiet. W badaniach jakościowych wśród barier ograniczających aktywność edukacyjną seniorzy wskazywali na brak oferty, brak czasu, utrudnienia komunikacyjne bądź ograniczenia wiekowe czy brak towarzystwa. I przechodząc do konkluzji, współcześni seniorzy dostrzegają upływający czas, który negatywnie wpływa na podejmowane przez nich aktywności. Widzimy, że są bardziej wykształceni niż ich rówieśnicy w poprzednich pokoleniach. Są też bardziej świadomi zmian wynikających ze starzenia się organizmu, co widoczne jest również w postawach związanych z realizacją aktywności. Wprawdzie w dalszym ciągu preferują bierny sposób spędzania czasu, ale cieszy również wysoki odsetek realizujących różne aktywności fizyczne, mimo że ten trud jest podejmowany albo z pełnym zaangażowaniem, albo wcale. W dalszym ciągu podejmowane aktywności mają charakter bardziej indywidualny niż grupowy. Przedstawione wyniki są dowodem na konieczność dalszego podejmowania i rozwoju działań sprzyjających aktywizacji społecznej, ale także zmiany w indywidualnym podejściu do przeżywania starości. Naszym priorytetem powinno być świadome uczestnictwo i eliminacja ograniczeń wynikających z braku zainteresowania i braku bycia potrzebnym aktywnym. Bo to my sami jesteśmy odpowiedzialni za jakość naszego starzenia się. Dziękuję bardzo.